Kolega Blady z Mefisto mi gdzieś z Holandii załatwiał, bo już ich u nas nie ma. Naprawdę to jest porządny wyrób, ale kiedyś się go upierze i będzie. Wow! Coś pięknego. To były kiedyś przepiękne czasopisma. Wow! Nieskromnie powiem, że też galanty epizod zaliczyłem z wędkarskim światem, ponieważ przez kilka ładnych lat pisałem tam artykuły i naprawdę dużo tego tam się opisałem. Bardzo mi się to podobało. To było to. Zawsze jakiś dyktanda dupę mi truli, miałem jakąś czwórę. Nie umiałem zdania sklecić. A tu proszę bardzo, zacząłem pisać. A jak się pisze o tym, co się lubi, czy się gada o tym, co się lubi, to słowa same przychodzą, no. Pokaż gębę. A masz. No całkiem sporo tego pisałem. Oleśnikowa Dolina, Brody Iłżeckie. Kto to pisał? <laughs> Haha, ja. Wtedy tymi artykułkami dostawałem 5 dych za takiego, zarobiłem 3000 na ponton. Jak złapałem, jak sobie przeliczyłem, ile muszę tego napisać, to normalnie objeździłem wszystkie tutaj możliwe rzeczy. Pisałem, pisałem i wypisałem. Ja zanęta do 20 złotych. Coś pięknego, jaki ja byłem śliczny kawaliero. Proszę, to jest ta glina, którą właśnie wyrzuciłem. Co mówiłem? Ja zawsze, niestety, jak mówię prawdę, to ma to do siebie, że biorę potem gazetę z przed lat 10 i co tu jest? Mówiłem, że się jeździło, kopało się glinę i się rękawicą spawalniczą przecierało, butami, rękawicą. Proszę bardzo, jest urobek, jest glina. To było tu u Matuli w domu, kukurydza zmielona. Proszę bardzo, wszystkie przyprawy ze spożywczaka, zanęta za 20 zł. Jest? Da się? Da się. Ale to było piękne. Kiedyś poczytamy tego, siądziemy i poczytamy. Wiśnia, z nim też jeździłem. Belona, coś pięknego. Coś pięknego. Ha! Kapitan przyjechał do nas. <clears throat> Na kupach złowił tego na mojego jiga potoka. Ale to było wszystko fajne.
A tu coś było, czy nie? 2010 chyba, nie pamiętam, czy pisałem wtedy, czy nie pisałem. Ojej. Ale się tego opisałem. Ale mega frajdę z tego miałem. A wszyscy mówili, gówno ci płacą. No płacą ile płacą, ale ile razy było tak, że już nic na tym koncie nie miałem, studiowałem, po tych bazarach jeździłem. Coś pięknego. I nagle przychodzi 250 zeta z tego, z gazety. Ła! Jakie to było piękne. Ile to wtedy znaczyło, te 250. Nie ma, nie ma, nagle jebudu jest. Mistrzostwo świata. Tu chyba... Ja, karpiowa szkoła, proszę bardzo. Pierwszy dwucyfrowy bęka. Pojechaliśmy wtedy, to było Szymanowice. Pojechaliśmy wtedy na spina łowić za szczupakiem. No i spotykamy gościa, nie? Spoko gościu, Nirwana, Narwana. Siedzimy sobie, rzucamy z betonu, nagle słyszymy, je. Holuje, holuje gościu, holuje, wyciąga karpia takiego, nie wiem, piątkę, szóstkę. Zaraz jebudu, branie następnego wyciąga, nie? Mówię, ty, no jak ty to robisz? No i mówi, że tam opowiadał nam historie fajne, i powiedział jedno zdanie takie ważne, tylko naturalne zapachy. No to co? Główka pracuje. Miałem wtedy od kolegi taki miks od karpiarzy, żeby zrobić kulki o naturalnym zapachu, to co? Do zoologicznego, Jokersa takiego mrożonego dla rybek, cyk, cyk, całą taką tafelkę, taką tabliczkę jak czekoladę kupiłem. Rozmroziłem, Matula z domu wyjechała, do malaksera, jeb, zrobiłem z tego taki bełt, dolałem to do tego miksa, jajek tam nawaliłem, całą lodówkę. Zrobiliśmy kulki, pojechaliśmy z Krzysiem Kwapiszem na ryby. No i co, nie można tam było niczym wywozić, ale gdzie tam kto to myślał o wywożeniu, miałem procę, nie? Oczywiście tą procą porobiłem takich piguł jak mandaryny, takich mocno zbitych, z peletem, z kukurydzą, jakąś tam zwykłą zanętę jako nośnik. Z procy jebudub, jebudub. Wędki stoją, oczywiście gdzie tam podpórki takie, o jakieś sygnalizatory pożyczone. O, tu jeszcze jakieś piłeczki z patyczkami z drzewa. Gadamy, ciekawe czy będą, czy nie będą, nagle jebudub, strzało kija i holuje jedną rybę. Holuje, holuje, ryba już jest blisko. Nagle jebudub, druga wędka, podwójny hol. 57 kilo ryb wtedy złowiliśmy. To normalne łowisko, takie, że tam nie jakieś specjalne, każdy szedł. Pojechałem tydzień później z Benym. Po ciemku jeszcze na świcie to samo. 85 kilo ryb złapaliśmy. To był jakiś taki chyba 10, największy Krzysia był 10-10, to był ten. A Benny miał, wow, muszę to kiedyś przeczytać, to będzie to.
<laughs> Moja dziewiątka. No, to wtedy największy karp. Chyba nawet nie wiem, czy złowiłem większego do tej pory. Nie, może złowiłem, ale to był wtedy taki największy. O, jest Bartek z Karaśkiem. Karaśki były takie, że na stację za duże. Coś pięknego. Ale wszyscy wtedy byli młodzi i piękni. Niepoubierani teraz jak reklamówki z Biedronek. Normalnie nawet na jajach ma logo. Jakieś tam normalnie ubrane. Tak, że idź pan w czort. Wszystko takie, sraki, siaki, owaki. A wtedy normalne moro, gumioki. Coś pięknego. A, dobra, poczytamy kiedyś tych gazet. Mam tego full. A miałem parę takich, spłodziłem parę fajnych tekstów. Mój ulubiony, nie no, muszę jeszcze jedną zobaczyć. Mój ulubiony to był sumowy lifestyle. Coś pięknego. Nie, w 10 roku to ja wtedy nie wiedziałem, jak sum wygląda. Ale nie, w 10 chyba byłem wtedy na rybach i miałem biur życia. No, tak, wtedy miałem biur życia i wiedziałem, że to chcę robić już w życiu. Łowić sumy. Ła, dobra, to nie jest na dzisiaj. Teraz sprzątamy, bo to my tu gadu gadu, a Chińczyków przybywa. Wór numer 2. Co my tu mamy? Rękawiczka musi być, żeby wyglądać właśnie profi, nie? Co to jest? Wygląda na mechanizm podnoszenia szyb. To kolejny na szybko zespawany patent na parasolki. To się jeszcze przyda. Proszę bardzo. Kiedyś to się jeździło na ryby na tydzień czasu. I to było potrzebne. Nie to co teraz. Halo? Gdzie jesteś? Kiedy wrócisz? No niedługo. Dobra, bo czekamy. Okej, okej. No to pa, pa, pa. No ale nic. Czasy troszeczkę się zmieniły. Wtedy byłem beztroskim, jeszcze kawalerem. A teraz tylko staram się czasami być beztroski, no ale nie zawsze się da. Wór numer 2. Więc pan się ucieszy, jak przybędzie mu ze 20 worków. Już dzwonię. Halo? Co tam? No. No. No.
Możesz, nie musisz spawać, możesz zostawić. No, bo to na śmieci pójdzie. Dobra. Nieważne, możesz jak chcesz. No, pa. Pierwsze woblery Tomka Miernika. Mistrzostwo to było. Ale o tym do tego też dojdziemy. Po kolei. Poczekaj, bo nie mam worka. A, worek, worek. Urwał mi się worek mosznowy. Mam. Proszę bardzo. Przewidziałem, że kiedyś będę sprzątał. I pochowałem wory w wory. Więc wracając do czego? Proszę bardzo. Co to jest? He! Kamizelka Vision. Ja, Vision Volkswagen. Może być. Dobra, co dalej? To jest co? To jest chyba z jakiejś echosondy. Dobra. Co to jest? Takenaka. Mabuchi Motor. Konstrukcje. Tu powstawały takie piękne. Ła, ale piękna robotka. No. Pamiętam te wszystkie roboty. Każdą z tych robót pamiętam. Mimo że sam tego nie spawałem, bo tak skromnie powiem, że nie umiem. Ale każdą z nich przeżywałem jak stonka wykopki. Jaja były z tymi firmami, bo przecież pracowałem w Skanska. Wspaniała firma, pozdrawiamy ją teraz. Chyba już zdechła. Nie mogłem mieć firmy na siebie, to ponakłaniałem wszystkich z rodziny, żeby pootwierali teściowa firmę, szwagierka, na żonę. Krystek Gamoniu, szukałeś tego gówna, proszę. Znalazłem, oddaję. Proszę bardzo. Hummingbird. No i co? A może bym tego nie rozwalał? Ty, nie będę tego rozwalał, to się jeszcze może przydać. Dobra, zostawiam to tu. Ale dzisiaj się nie przyda, ale kiedyś się przyda. No i co, wracając do tego? A, na te firmy. Oczywiście wszystkie się nazywają Coś mają związanego z sumem, z łacińską nazwą suma. No ale tak chciałem i tak zrobiłem, no i co? Życie ostre jak maczeta. Ale się zmęczyłem tym sprzątaniem. Nie chcę tam za dużo jest towaru, nad którym się musiałbym zastanawiać. Tylko tak na razie wolę jak te duże karpie. Trochę tak z boczku, boczku grzebać, grzebać, trochę z boczku, z boczku. Nim wejdę w zanętę tak dokładnie. Co to jest za gówno? Co to jest? Fuh. Onuce do gumioków. Dobra. Tego, co w nich chodził, to nie ma albo nie żyje już. Co to jest? Piękne różowe rękawiczki. Fajnie. Co to? To się już nie przyda chyba. Co to jest? Moskitiera. Nada się. Co to jest? Gumiaczki. A to jest do pontonu. Żeby linia paliwowa nie matowiła podłogi. Ale i tak już jest zmatowiona. O, panie Krzysiu! Chciałem panu oddać tą imadło, bo pożyczałem kiedyś. Dobra, tam na razie się boję. Tu na uboczu jest mi dobrze. Fu. Co za bydle. Tu się też boję zaglądać. Trampolina. No to trampolina, trampolina. Tutaj były bańki na nocny spinning. W nocy jak się łowiło na przykosie i był biur, to żeby nie marnować czasu, linka kotwicy była do tego przywiązana. Odpinało się, wyrzucało i jazda. Hol. Proszę bardzo. To co to było? Krzysztof Rózga. Co tu pisze? Ej, rozjebawszy. Ej, gówno. Co tu pisało? Krzysztof Rózga, Adrian Uchto. Co to było?